Wtem szmer powstał za drzwiami. Razem głosów wiele zawołało: niech żyje kurek na kościele. Ciżba tłoczy się w salę, a Maciej na czele. Sędzia gościa za rękę do stołu prowadził i wysoko pomiędzy wodzami posadził, mówiąc: panie Macieju, niedobry sąsiedzie, przyjeżdżasz bardzo późno, prawie po obiedzie. Jem wcześnie, rzekł Dobrzyński, ja tu nie dla jadła przybyłem, tylko że mnie ciekawość napadła obejrzeć z bliska naszą armią narodową. Wiele by gadać, jest to ani to, ni owo. Szlachta mnie obaczyła i gwałtem tu wiedzie, a waszeć za stół sadzasz. Dziękuję, sąsiedzie. To wyrzekłszy, przewrócił talerz dnem do góry na znak, że jeść nie będzie. I milczał ponury. Panie Dobrzyński, rzekł mu generał Dąbrowski, tyż to jesteś ów sławny rębacz kościuszkowski, ów Maciej zwany Rózga. Znam ciebie ze sławy i proszę, takiś dotąd czerstwy, taki żwawy, ileż to lat minęło. Patrz, jam się podstarzał, patrz i kniaziewiczowi już się włos poszarzał, a ty jeszcze z młodymi mógłbyś pójść w zapasy. No i rózga twoja kwitnie pono jak przed czasy. Słyszałem, żeś niedawno Moskalów oćwiczył. Lecz gdzie są bracia twoi? Niezmiernie bym życzył widzieć te scyzoryki i te wasze brzytwy, ostatnie egzemplarze starodawnej Litwy. Generale, rzekł sędzia, po owym zwycięstwie prawie wszyscy Dobrzyńscy schronili się w księstwie, zapewne do którego weszli legionu. W istocie, odpowiedział młody szef szwadronu, mam w drugiej kompanii wąsate straszydło wachmistrza Dobrzyńskiego, co się zwie Kropidło, a Mazury zowią go litewskim niedźwiedziem. Jeśli generał każe, to go tu przywiedzie. Jest, rzekł porucznik, kilku innych rodem z Litwy. Jeden żołnierz znajomy pod imieniem Brzytwy i drugi, co z trąblonem jeździ na flankiery. Są także w pułku strzelców dwa grenadiery dobrzyńscy. Ale, ale o ich naczelniku, rzekł generał, chcę wiedzieć. O tym scyzoryku, o którym mnie pan Wojski tyle prawił cudów, jakby o jednym z owych dawnych wielkoludów. Scyzoryk, rzecze Wojski, choć nie egzulował, ale bojąc się śledztwa przed Moskwą się schował. Całą zimę nieborak tułał się po lasach, teraz dopiero wyszedł. W tych wojennych czasach mógłby się na co przydać, jest rycerskim człekiem, szkoda tylko, że trochę przyciśniony wiekiem.
Lecz owóż on. Tu Wojski palcem wskazał w sieni, gdzie czeladź i wieśniacy stali natłoczeni. A nad wszystkich głowami łysina błyszcząca ukazała się nagle jak pełnia miesiąca. Trzykroć weszła i trzykroć znikła w głów obłoku. Klucznik idąc kłaniał się, aż dobył się z tłoku i rzekł. Jaśnie wielmożny koronny hetmanie, czy generale mniejsza o tytułowanie. Jam jest Rębajło. Staję na twe zawołanie z tym moim scyzorykiem, który nie z oprawy ani z napisów, ale z hartu nabył sławy. Że nawet o nim jaśnie wielmożny pan wiedział, gdyby on gadać umiał, może by powiedział cokolwiek na pochwałę i tej starej ręki, która służyła długo wiernie Bogu dzięki ojczyźnie, tudzież panów Horeszków rodzinie, czego pamięć dotychczas między ludźmi słynie. Mo panku, rzadko który pisarz prowentowy tak zręcznie temperuje pióra jak on głowy. Długo liczyć, a nosów i uszu bez liku. A nie ma żadnej szczerby na tym scyzoryku i żaden go nie splamił zbojecki uczynek. Tylko otwarta wojna albo pojedynek. Raz tylko, panie, daj mu wieczny odpoczynek, bezbronnego człowieka niestety sprzątniono. A i to, Bóg mi świadkiem, pro publico bono. Pokaż no, rzekł śmiejąc się generał Dąbrowski, a to piękny scyzoryk, istny miecz katowski. I z zadziwieniem wielki rapier opatrywał i innym oficerom w kolej pokazywał. Próbowali go wszyscy, ale ledwie który z oficerów mógł podnieść ten rapier do góry. Mówiono, że Dębiński sławny ręki siłą podźwignąłby szablicę, lecz go tam nie było. Z obecnych zaś tylko szef szwadronu Dwernicki i dowódca plutonu porucznik Różycki potrafili obracać tym żelaznym drągiem. I tak rapier na próbę szedł z rąk do rąk ciągiem. Lecz generał Kniaziewicz wzrostem najsłuszniejszy pokazało się, iż był w ręku najsilniejszy. Ująwszy rapier lekko, jakby szpadę dźwignął i nad głowami gości błyskawicą mignął. Przypominając polskie fechtarskie wykręty, krzyżową sztukę, młyńca, cios krzywy, raz cięty, cios kradziony i tępy, kontrpunktów, tercetów, które też umiał, bo był ze szkoły kadetów. Gdy śmiejąc się fechtował, Rębajło już klęczał, objął go za kolana i ze łzami jęczał za każdym zwrotem miecza. Pięknie! Generale, czyś był konfederatem? Pięknie, doskonale, toż tych Puławskich. A tak się Dzierżanowski składał, toż tych Sawy? Któż panu tak rękę układał, chyba Maciej Dobrzyński. A to, generale, mój wynalazek, dalbóg mój. Ja się nie chwalę, to cięcie znane tylko w Rębajłu w zaścianku, od mojego imienia zwane cios mopanku.
Któż to pana nauczył? To jest moje cięcie. Moje. Wstał. Jenerała porwawszy w objęcie, teraz umrę spokojny. Jest przecie na świecie człowiek, który przytuli moje drogie dziecię, bo wszak nad tym od dawna dzień i noc boleje, czy po śmierci ten rapier mój nie zerdzewieje. Otóż nie zerdzewieje. Mój jaśnie wielmożny jenerale, wybacz mi, porzućcie te rożny niemieckie szpadki. To wstyd szlacheckiemu dziecku nosić ten kijek. Weźmij szable po szlachecku. Oto ten mój scyzoryk u nóg twoich składam, to jest co najdroższego na świecie posiadam. Nie miałem nigdy żony, nie miałem dziecięcia. On był żoną i dzieckiem. Z mojego objęcia nigdy on nie wychodził. Od rana do mroku pieściłem go, on w nocy sypiał przy mym boku. A kiedym się zestarzał, nad łóżkiem na ścianie wisiał, jako nad Żydem Boże przykazanie. Myśliłem zakopać go razem z ręką w grobie, lecz znalazłem dziedzica. Niechaj służy tobie. Jenerał wpół śmiejąc się, a na wpół wzruszony, kolego, rzekł, jeżeli ustąpisz mnie żony i dziecka, to zostaniesz przez resztę żywota bardzo samotny, stary wdowiec i sierota. Powiedz, czym ci ten drogi dar mam wynagrodzić i czym twoje sieroctwo i wdowstwo osłodzić? Czy ja Cybulski, rzecze na to klucznik z żalem, co żonę przegrał grając w Mariasza z Moskalem. Jak o tym pieśń powiada. Ja mam dosyć na tem, że mój scyzoryk jeszcze zabłyśnie przed światem w takim ręku. Niech tylko jenerał pamięta, aby tasiemka była długa, rozciągnięta, bo to długie, a zawsze od lewego ucha ciąć oburącz. To przetniesz od głowy do brzucha. Jenerał wziął scyzoryk, lecz że bardzo długi nie mógł nosić. W furgonie schowały go sługi. Co się z nim stało, różnie powiadają o tem, lecz nikt pewnie nie wiedział, ni w ten czas, ni potem. Dąbrowski rzekł do Maćka. A ty co, kolego? Zdaje się, żeś ty nie rad z przybycia mojego. Milczysz kwaśny i jakże serce ci nie skacze, gdy widzisz orły złote, srebrne, gdy trębacze pobudkę kościuszkowską trąbią ci nad uchem. Maćku, myśliłem, że ty większym jesteś zuchem. Jeśli szabli nie weźmiesz i na koń nie siędziesz, przynajmniej z kolegami wesoło pić będziesz. Zdrowie Napoleona i Polski nadzieję. Ha, rzekł Maciej.
Słyszałem. Widzę, co się dzieje, ale, panie, dwóch orłów razem się nie gnieździ. Łaska pańska, hetmanie, na pstrym koniu jeździ. Cesarz wielki bohater. Gadać o tym wiele. Pamiętam, że pułascy moi przyjaciele mawiali, poglądając na Dymuliera, że dla Polski polskiego trzeba bohatera. Nie Francuza, ani też Włocha, ale Piasta. Jana albo Józefa lub Maćka. I basta. Wojsko. Mówią, że polskie. Lecz te fizyliery, sapery, grenadiery i kanoniery. Więcej słychać niemieckich tytułów w tym tłumie niżeli narodowych. Kto to już zrozumie? A muszą też być z wami Turki czy Tatary czy syzmatyki, co ni Boga, ani wiary. Sam widziałem, kobiety w wioskach napastują, przechodniów oddzierają, kościoły rabują. Cesarz idzie do Moskwy. Daleka to droga, jeśli cesarz jegomość wybrał się bez Boga. Słyszałem, że już podpadł pod klątwy biskupie. Wszystko to jest... Tu Maciej chleb umoczył w zupie i jedząc nie dokończył ostatniego słowa. Nie w smak podkomorzemu poszła Maćka mowa, młodzież zaczęła szemrać. Sędzia przerwał swary, głosząc przybycie trzeciej narzeczonej pary. Był to rejent. Sam siebie rejentem ogłosił, nikt go nie poznał. Dotąd polskie suknie nosił, lecz teraz Telimena przyszła żona zmusza, warunkiem intercyzy, wyrzec się kontusza. Więc się rejent rad nierad po francusku przebrał. Widno, że mu frak duszy połowę odebrał, stąpa jakby kij połknął prosto nieruchawo, jak żuraw. Nie śmie spojrzeć ni w lewo, ni w prawo. Mina gęsta, lecz z miny widać, że jest w męce. Nie wie, jak się pokłonić, gdzie ma podziać ręce. On co tak gesty lubił. Ręce za pas sadził, nie masz pasa. Tylko się po żołądku gładził. Postrzegł omyłkę, bardzo zmieszał się, spiekł raka i ręce obie schował w jedną kieszeń fraka. Idzie jakby przez rózgi. Śród szeptów i drwinek, wstydząc się za frak, jakby za niecny uczynek. Aż spotkał oczy Maćka i zadrżał z bojaźni. Maciej dotąd z rejentem żył w wielkiej przyjaźni. Teraz wzrok nań obrócił tak ostry i dziki, że rejent zbladnął, zaczął zapinać guziki, myśląc, że Maciej wzrokiem suknię z niego złupi. Dobrzyński tylko dwakroć wyrzekł głośno „głupi”. I tak strasznie zgorszył się z rejenta przebrania, że zaraz wstał od stołu i bez pożegnania wymknąwszy się, wsiadł na koń, wrócił do zaścianka.